Ten czarodziej przybył z księżyca. Oto zdanie, które postać Duszka wypowiadała głosem Petera Dinklage'a w wersji Alpha Destiny. Zdanie śmieszne, kojarzące się z pocieszną kinematografią fantastyczną z lat pięćdziesiątych, pomieszaną z tematyką fantasy. Sentencja ta została usunięta z gry i nie trafiła do ostatecznego produktu, bo nie pasowała do całości. I cóż, Destiny jest grą, w której nastąpi jeszcze wiele takich zmian. I są one potrzebne. Ale z drugiej strony to tytuł osobliwy. Bardzo dużo ludzi narzeka na tę grę i jednocześnie nie może się od niej oderwać całymi tygodniami. To nietypowa mieszanka gatunków połączona w dziwnych proporcjach, która tak naprawdę działa, ale spotyka się też z niezrozumieniem wielu graczy i recenzentów. Oto moja tytaniczna próba zrozumienia przeznaczenia. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a to jest recenzja, która przybyła z Księżyca gry Destiny w wersji na konsolę PlayStation cztery. Gra wyszła też na P S trzy oraz Xboxa trzysta sześćdziesiąt i One. Ta recenzja naprawdę będzie trochę z Księżyca, to znaczy inna. To będzie dłubanina, rozgrzebywanie i wiwisekcja Destiny, charakteryzowanie jej elementów, odcinanie nóżek, odczepianie rączek i sprawdzanie, jak to wszystko działa oraz co nie działa. Dowiecie się, dlaczego Destiny tak naprawdę, pomimo swoich niedoskonałości, bardzo mi się spodobało, ale też wyjaśnię wam, jakim jestem graczem i jak zachodzi moja interakcja z tą grą. To powinno pomóc wam w szukaniu waszej wersji odpowiedzi, a czy ta gra jest dla mnie? Wybaczcie, jeśli będzie nieco chaotycznie. Chciałem wlać do treści tego materiału wszystkie moje przemyślenia dotyczące Destiny, bo dla mnie to jest tytuł bardzo ciekawy, a klasyczna, poukładana formuła recenzji mogłaby mi stanąć na drodze. Niemniej funkcje recenzji powinny zostać spełnione. Aby pokrótce scharakteryzować Destiny, należy powiedzieć, że jest to zasadniczo pierwszoosobowa strzelanka, której ktoś robił zastrzyki z hack'n'slasha oraz M M O. Jesteśmy w nim wskrzeszoną w dalekiej przyszłości osobą, szybko dokoptowaną do frakcji innych osób zwanych strażnikami, którzy mieszkają w ostatnim mieście na ziemi i walczą dla dziwnej, kulistej istoty zwanej podróżnikiem z osobliwymi armiami nadciągającymi zewsząd, określanymi zbiorczo jako ciemność. Tak, zasadniczo jesteśmy zombie wojakami na usługach wielkiej kosmicznej piłki, niosącymi pośród mroku kaganek oświaty przyczepiony do karabinu maszynowego. Fabuła to w ogóle najbardziej idiotyczna kwestia w Destiny. Dawno nie widziałem czegoś tak pretekstowego. Oto mała sztuczna inteligencja zwana Duszkiem. Lata z nami wszędzie i mówi nam, co robić. Cutscenki można policzyć na palcach rąk niefrasobliwego użytkownika stołowej piły tarczowej, A dialogów jest jeszcze mniej. Głównie gada Tyrion, to znaczy Duszek, mała sztuczna inteligencja. Trajkocze o tym, że musi zeskanować to, dostać się tam, otworzyć owo i nie ma prawie nic ciekawego do powiedzenia. A wiecie, kto jeszcze gra w tej grze poza tym gościem? A, na przykład ten. Albo oni. Tyle zmarnowanego talentu. Ale nie to jest najdziwniejsze. Najdziwniejsze jest to, że gdzieś w środku trybu fabularnego jest dosłownie pięć minut przerywników filmowych, w których przez moment postacie mają jakieś charaktery, pada kilka lekkich, niezłych żartów i zawiązuje się jakaś akcja.
Can't we just stay here with the murderous robots?
Tylko że to nie jest wyolbrzymienie tego, że dosłownie pięć minut. Trzy żarty, dwa dialogi, koniec. Nie ogarniam tego, co tu się stało. Jakby to wszystko było takie płaskie, ale nie. Nagle mamy lepszy moment. Czyżby scenarzysta całości zaniemógł na chwilę powalony swoim chorobliwym brakiem pisarskich kompetencji i do tekstu dorwał się jakiś stażysta z poczuciem humoru i wyobraźnią? Stażysta, który przybył z księżyca. Co zabawne, przy tym kompletnym braku fabuły nie ma kompletnego braku tła fabularnego. Grając zdobywamy karty z opisami świata. Karty, których nie możemy obejrzeć ani poczytać w grze, znajdziemy je logując się na swój profil w aplikacji smartfonowej Destiny albo na stronie Bungie kropka net. Czemu nie ma tego w grze? I co zaskakujące, to tło fabularne jest nawet całkiem klimatyczne, rozbudowane. To mi przypomina trochę serię Souls, które też miało śladowe, godne witamin ilości faktycznej opowieści, ale za to kawał tła fabularnego w opisach przedmiotów. Tylko że Soulsy to jednak trochę specyficzny, niezbyt mainstreamowy produkt, a takie coś w takim tytule jak Destiny dziwi. Czy zatem Destiny ma klimat? W sumie to jakiś tam ma, w dużej mierze wynika on z oprawy graficznej, która jest naprawdę wyśmienita. Postapokaliptyczna Ziemia, surowy księżyc, terraformowana, pokryta roślinnością Wenus i spalony Mars wyglądają niesamowicie i realistycznie, a dodatkowego kolorytu nadają im pięknie i płynnie zmieniające się pory dnia oraz okazjonalne efekty pogodowe, takie jak pojawiający się śnieg. Szkoda tylko, że lokacje są tu równie interaktywne co zbrojony żelbeton. Poza okazjonalnym futurystycznym odpowiednikiem wybuchającej beczki i otwierającymi się automatycznie drzwiami, wszystko jest skrajnie statyczne i niezniszczalne. No ale to gra zasadniczo multiplayerowa, więc to normalne, że mało tu elementów ruchomych, które wymagałyby więcej od kodu sieciowego. Zachwyca muzyka oraz projekty wizualne postaci.
Ciekawy, nawet jeśli mocno osobliwy jest też fakt, że gra pomimo ogólnej tematyki science fiction bardziej przypomina fantasy z tą wszechobecną magią, nazywaniem robotów goblinami, a latających, nawalających kulami energii przeciwników czarodziejami oraz używaniem pompatycznie brzmiących nazw własnych, które wcale nie brzmią jak nazwy własne. Wiecie, królowa nazywa się The Królową. Mówca przemawiający w imieniu niemego kulistego podróżnika nazywany jest The Mówcą. I tak dalej. Nie żeby Bungie nie było z tego znane, w końcu protagonistą serii Halo jest facet, którego nazywają Master Chiefem, czyli hmm, najwyższym dowódcą. Tak czy inaczej pewien klimat to wszystko ma. Ale dość gadania o wątpliwej warstwie treściowej tytułu. Zresztą to i tak gra multiplayerowa do grania z żywymi ludźmi, najlepiej znajomymi, i w prawie każdej grupie znajomych znajdzie się ten jeden koleś, który podczas ekspozycji fabularnej cały czas gada o tym, kogo spotkał rano w tramwaju i co przeczytał na fejsie. Więc i tak zwykle z poznawania fabuły wychodzi niewiele. Zajmijmy się rozgrywką, bo to jest naprawdę ciekawa sprawa. Destiny to strzelanka zawieszona na szkielecie M M O, czy może hack and slasha. Zasadniczo słuszne są skojarzenia z Borderlands, ale tutaj proporcje mieszanki są kompletnie inne. Destiny jest o wiele bardziej strzelanką, sporo mniej hack and slashem i ma wiele cech instancjowanych, czyli nie posiadających jednego wspólnego świata, a podzielonych na małe serwery, M M O w stylu na przykład Guild Wars. Zacznijmy od tego, jaką strzelanką jest Destiny. Z uwagi na multiplayerową konstrukcję mało tu skryptów, gra prawie nigdy nie odbiera nam kontroli nad postacią, a przeciwnicy posługują się sztuczną inteligencją bardziej niż predefiniowanymi ścieżkami. W teorii prowadziłoby to do dość monotonnej gry dla pojedynczego gracza, ale to nie jest gra dla pojedynczego gracza, nawet jeśli misje fabularne można przejść w pojedynkę. Destiny ma jedną rzecz zrobioną niesamowicie dobrze. Model strzelania. Początkowo widziałem w tym mechanikę Halo, ale to nie do końca prawda. Z Halo Bungie wzięło dwie rzeczy. Mocne uderzenie pięścią lub nożem, ale tu nie mają one takiej siły jak piąchopiryna Forte Master Chiefa. Oraz mobilność. Nie brakuje tu podwójnych skoków, wślizgów i strzelania w ruchu. Niemniej sam model korzystania z uzbrojenia przypomina raczej współczesne, militarystyczne strzelanki. Militarystyczne strzelanki, które przybyły z Księżyca. Mamy tu unoszenie broni do oczu, a same spluwy, pomimo pewnej futurystyczności, przypominają funkcjonalnie raczej to, z czego strzela się współcześnie. Mamy podzielone na trzy kategorie różne klasy broni i w danym momencie możemy mieć przygotowane do walki tylko po jednej spluwie z każdej kategorii. Jest tu tego sporo. Między innymi karabiny automatyczne, półautomatyczne, strzelby, snajperki, wyrzutni rakiet, C K M-y czy futurystyczne rewolwery zwane ręcznymi armatami, które pozwalają poczuć się jak brudny Harry. No. Brudny Harry, który przybył z Księżyca.
I strzelanie ze wszystkich jest szalenie przyjemne. Każda ma innego kopa, wyraźnie różnią się siłą uderzenia, mają satysfakcjonujące dźwięki. W ogóle całe doświadczenie strzelania zostało doszlifowane do perfekcji. To, że można się sensownie poruszać podczas celowania, bez utraty celności, pozwala mierzyć zarówno ruchem kamery, jak i przemieszczaniem postaci. Kto pamięta stare strzelanki, ten wie, o czym mówię. Do tego spluwy mają pełne animacje przeładowania, włącznie z odciąganiem zamka, czyli czymś, co często jest w grach pomijane, a wygląda efektownie. Ba, są tu nawet takie szczegóły jak to, że lekkie pociągnięcie za spust na padzie podczas trzymania rewolweru odciąga kurek na spluwie bez wystrzału. Ale to nie wszystko. Gracz używa głównie broni palnej strzelającej na zasadzie hitscanu, czyli strzał polega na sprawdzeniu, gdzie celujemy i kula trafia w cel w momencie wystrzału. Oczywiście nie tyczy się to wyrzutni rakiet, ale to drobny wyjątek. Tymczasem już potworki w większości naparzają z oręża, którego pociski przemierzają przestrzeń w widocznym czasie. Pozwala to unikać ognia przeciwnika z dużej odległości i ogólnie oznacza powrót do starego stylu w strzelankach, kiedy to nie tylko osłony, ale i dynamiczne poruszanie się chroniło przed trafieniami. Co nie znaczy, że nie można tu używać osłon. Gdy uniesiemy broń kucając za takową, nasza postać podniesie się lekko, aby celować ponad obiektem. Na dodatek hitboxy głów wrogów są olbrzymie, co sprawia, że trafienie w strefy podwyższonych obrażeń na ciele przeciwników jest dość częste. A to przynosi satysfakcję, gdy żółte liczby obrażeń informują nas o trafieniach krytycznych. I to nie tyle jest ułatwieniem, co po prostu ważnym elementem rozgrywki. W dalszych etapach gry przeciwnicy mają tyle wytrzymałości, że jedynie koncentrując ogień na ich słabych punktach możemy z nimi skutecznie walczyć. Ale nie samym strzelaniem stoi rdzeń rozgrywki. Mamy tu też różne umiejętności specjalne przypisane do trzech klas postaci. Ofensywnego, czołgowatego tytana, zwinnego, precyzyjnego i skrytego łowcę oraz niezbyt wytrzymałego, ale miotającego potężną magią czarnoksiężnika. Ja głównie grałem łowcą, więc yy, rozgrywkę tej postaci tu oglądacie. Każda z klas ma dwie podklasy, które leveluje się oddzielnie, ale dostęp do drugiej dostajemy dopiero na piętnastym poziomie i różnią się one prawie wszystkim, co w zasadzie sprawia, że gra ma jakoby sześć klas postaci. A pewno nadchodzące D L C dorzucą coś jeszcze. W kwestii umiejętności mamy tu ładujące się dupnięcia, rozstawiane osłony, pistolety zadające ogromne obrażenia, noże szlachtujące wrogów w widoku trzecioosobowym przez kilka sekund, potężne kule mocy i tak dalej. Do tego dochodzą rozwijane podwójne skoki, lewitacje, odrzuty, teleportacje na małe odległości, chwilowa niewidzialność i kilka innych.
Chociaż trzeba przyznać, że drzewka rozwoju nie imponują ilością rzeczy do odblokowania, jeśli porównamy je z bardziej rozbudowanymi hack and slashami. A, i właśnie, doszliśmy do elementów, które przybliżają Destiny do tych bardziej er pe gowych gatunków. Mamy w tej grze levelowanie do dwudziestego poziomu oparte na klasycznym zbieraniu doświadczenia, ale to wcale nie jest górna granica rozwoju, ba! To nie oznacza też jeszcze wcale odblokowania wszystkich umiejętności. No i można levelować wyżej niż do dwudziestego poziomu, ale inaczej. Doświadczenie, które zbieramy po osiągnięciu dwudziestego poziomu, nadal ma swoją funkcję. Odblokowuje resztę umiejętności, generuje jedną z bardzo rzadkich walut, za które można kupić specjalne uzbrojenie, a do tego nasze spluwy także zbierają doświadczenie. I tu także odblokowują się nowe możliwości, szybsze przeładowanie, dodatkowe celowniki, noszenie większej ilości amunicji, mnożnik obrażeń z ostatniego naboju w magazynku i inne. A te nie tylko musimy odblokować, ale też często zapłacić za nie zasobami, które zdobywa się zbierając zbędne spluwy albo farmiąc jakieś obiekty w niektórych lokacjach. No dobrze, to jak się leveluje powyżej dwudziestego poziomu? Zdobywając pancerze ze specjalnym bonusem do tak zwanego światła, no bo wiecie, walczymy z ciemnością. Jeśli suma punktów światła z naszych pancerzy jest wystarczająco wysoka, osiągamy wyższy poziom. I to jest naprawdę ciekawy, nawet jeśli lekko osobliwy system. Być może zaczynacie zauważać wzory, w jakie to się układa. Najpierw zbieramy głównie doświadczenie, a potem farmimy specjalne waluty i zasoby do rozwijania wyposażenia. I ten system cały czas podrzuca jakieś powody, aby odwiedzić lokacje, w których już wcześniej byliśmy, wykonać trudniejsze wersje wcześniej wykonanych misji i tak dalej. Na tym zbudowane jest Destiny. Gra o wiele oszczędniej obsypuje nas złomem niż chociażby takie Borderlands. Czy to zaleta? To już zależy od preferencji. Nie należę do ludzi, którzy kochają ciągłe porównywanie statystyk broni, a przeglądanie i zanoszenie do sprzedawców ton sztuk oręża w Borderlands raczej mnie nużyło. Tutaj tego nie ma, spluwy wypadają od czasu do czasu, a utylizować można je natychmiast i na miejscu. Oczywiście są gracze, którym to ograniczenie zarządzania łupami nie przypadnie do gustu, ale jednak Destiny jest bardziej strzelanką niż klonem Diablo. Co wcale nie znaczy, że brakuje tu mechanik typowych dla M M O. Ale może najpierw objaśnię strukturę samej rozgrywki. Akcja Destiny toczy się na kilku planetach, a każda z nich to spora, chociaż dosyć korytarzowo skonstruowana mapa z licznymi odnogami. Przez wszystkie te mapy prowadzi seria misji fabularnych, można się przez nie przebić w około dziesięć godzin. Do tego dochodzi możliwość patrolowania każdej planety, co pozwala dowolnie podróżować po mapie i wykonywać mocno powtarzalne misje polegające na docieraniu w określone miejsce, zabijaniu danego typu przeciwników czy zbieraniu wypadających ze stworków przedmiotów. Od czasu do czasu możemy trafić na losowe, publiczne wydarzenia w stylu rozwalania wielkiego pająkoczołgu, który przybył z księżyca.
Wszystko to możemy rozgrywać samodzielnie lub w trzyosobowej drużynie znajomych. Aby przyspieszyć nasz grind, mamy wyzwania dające nam nagrody za zabicie określonego wroga, wykoszenie nożem kilkudziesięciu przeciwników, zebranie kilku tysięcy punktów doświadczenia bez zaliczenia zgonu i tak dalej. Jak to działa na ośrodki grindów w mózgu, to brak słów. Człowiek siedzi sobie na orbicie i rozkminia. Hmm, mógłbym zrobić tę trudną misję, ale może powtórzę patrol, aby bez zgonu dobić do progu doświadczenia w wyzwaniu i dostać bonus? Ponadto mamy tu strajki, czyli bardzo trudne, wieloetapowe misje zakończone zawsze niesamowicie twardym bossem. Tutaj nawet jeśli nie mamy drużyny, gra dokoptuje nam jakichś losowych graczy z sieci, bo tych misji często nie da się przejść w pojedynkę. A, i są jeszcze tymczasowe wydarzenia specjalne oraz skrajnie trudny raid dla sześciu graczy. Pierwsza grupa na świecie, której udało się go pokonać, męczyła się z nim dziesięć godzin. Chociaż oczywiście dwa dni później rekord zszedł już do poniżej dwóch godzin. Aby w ogóle zagrać w ten raid, trzeba mieć dwudziesty szósty poziom postaci, a dojście do niego zabiera dziesiątki godzin gry. trzydziesty level pierwszy raz na świecie osiągnięto dopiero po kilku tygodniach od premiery. To niesamowite, jak bardzo daleko w endgame'ie Bungie ukryło niektóre najbardziej hardkorowe doświadczenia. Bez wpompowania kilkudziesięciu godzin w rozgrywkę nie da się ich zobaczyć, a większość grających odbije się od nich, bo okażą się one dla nich za trudne. Spodziewaliście się po tym tytule zabawki dla casuali? Ha! Nie. Jasne, przejście trybu fabularnego na normalnym poziomie trudności jest całkiem łatwe, ale za tymi dziesięcioma godzinami grania kryją się dziesiątki albo i setki godzin endgame'u i to skrajnie hardkorowego. Ale to nie znaczy, że i tu Destiny nie ma wielu problemów. Postępy rozwoju postaci zostały zbudowane przez zdeprawowanego sadystę. Przez dwadzieścia poziomów co chwila coś się odblokowuje, wpadają nowe umiejętności, a gra podtyka nam co rusz jakąś nową spluwę, mówiąc: zaprawdę powiadam ci, patrzaj, albowiem to jest pukawka, która przybyła z księżyca. A potem dochodzimy do dwudziestego poziomu i gra zmusza nas do wspinaczki po gładkiej jak szyba pionowej ścianie. Rozwój wyhamowuje, przedmioty do pozyskania kolejnych leveli nie chcą się dropić albo wymagają bolesnych ilości grindu. Abyście pojęli skalę. Jedno dwugodzinny trudny strike nagradza nas trzema sztukami waluty, której do zakupu hełmu lub innej części pancerza potrzebujemy odpowiednio sto dwadzieścia lub ewentualnie za mniejszą część sześćdziesiąt pięć. Nie zrozumcie mnie źle. M M O jest od zawsze budowane na takiej mechanice. Gracz dostrzega jakąś nagrodę w przyszłości, przysłowiową marchewkę, i grinduje, aby do niej dotrzeć, a kiedy zbliży się do celu, nagle w oddali dostrzega kolejną upragnioną marchewkę i osiągnięty sukces blednie w obliczu tego, co jeszcze możemy zdobyć. I tak się wpada w spiralę nagród, które wydają się bliskie, ale zawsze pozostają poza zasięgiem. To norma w M M O. Problemem Destiny jest to, że w endgame'ie ta marchewka powieszona jest na drugim końcu sali, wypełnionej wirującymi ostrzami, kadziami z kwasem i pułapkami.
Cele, do których dąży gracz, są frustrująco odległe, wydają się wręcz niemożliwe do osiągnięcia, a to nie jest zbyt motywujące. Można liczyć na losowe dropy, ale ewidentnie prawdopodobieństwo wypadnięcia dobrych przedmiotów jest mikroskopijne. Dlatego też niektórzy zaczęli farmić przy loot cave'ach, o których mówiłem w innym materiale, próbując oszukać ekonomię gry. No i jest jeszcze kwestia engramów, czyli przedmiotów, które należy rozkodować w bazie strażników. Ot, takie jajka z niespodzianką w postaci broni lub pancerza. No. Jajka z niespodzianką, które przybyły z księżyca. Przedmioty dzielą się na białe, czyli zwykłe, zielone, czyli niezwykłe, niebieskie określane jako rzadkie, fioletowe legendarne i żółte, czyli najrzadszy typ egzotycznych sprzętów. Engramy też wypadają w tych kolorach, ale wcale nie jest to intuicyjne, bo z fioletowego legendarnego engramu może odcyfrować się niekoniecznie fioletowy przedmiot. Równie dobrze może to być zielony czy niebieski kawałek sprzętu karmiący gracza uczuciem zawodu. Niby gra informuje o tych możliwościach, o tym, co może okazać się czym, ale co z tego, skoro odkodowanie fioletowego jajka z niespodzianką i uzyskanie jakiegoś złomu zwyczajnie wkurza. Podobno Bungie planuje jakoś to zmienić łatką, ale jeszcze tego nie zrobiło. Ech, aktualizacja. Musiałem ten fragment tekstu dograć, bo w czasie jak montowałem materiał, Bungie wypuściło łatkę i teraz już z legendarnego engramu nie wypada nic gorszego od legendarnego przedmiotu. To pokazuje, że twórcy jednak starają się ten tytuł poprawiać. Pewnym problemem jest też to, że w endgame'ie przedmioty, a konkretniej elementy pancerza są tym, czym zdobywa się kolejne poziomy. Legendarne napierśniki czy buty wypadają tak rzadko, że gracz automatycznie zakłada na siebie to, co daje mu najwięcej levelującego współczynnika zwanego światłem. I nie patrzy na to, czy pozostałe właściwości pozyskanego sprzętu pasują do jego stylu gry i preferowanej spluwy. Innymi słowy, bardzo ograniczone zostaje świadome budowanie postaci. Szczególnie, że Destiny nie pozwala wymieniać się przedmiotami między graczami. Nie ma tu też żadnego handlu. Można jedynie przekazywać przedmioty poprzez schowek innym swoim postaciom. Co się przydaje, bo sprzęty przypisane jedynie do jednej klasy postaci też tu istnieją i potrafią wypaść podczas grania inną klasą. No i niewykluczone, że z czasem, gdzieś w okolicach setnej godziny grania, dochodzi się do tego momentu, kiedy bardziej świadomie można wybierać, w co się ubierze swoją postać, nie sugerując się jedynie bonusem do światła. Ogólnie całe Destiny ma spore problemy z komunikacją zasad działania swoich mechanik. Jasne, na początku jest samouczek, poznamy to, jak się strzela, obsługuje ekwipunek i znajduje drogę do punktów kontrolnych, ale już endgame, czyli to, co robimy jakoby po zakończeniu podstawowej gry, Tutaj właściwie danie główne jest zarysowany zaledwie w paru zdaniach tu i tam. Kompletnie nieoczekiwanie Destiny okazało się tytułem, który, podobnie jak Dark Souls, skłonił mnie do szperania po sieci, czytania różnych pokątnych wiki, przeglądania for wypełnionych ludźmi rozgryzającymi, jak tu wszystko działa. Ta gra nie jest nawet w połowie tak nieprzyjazna jak Soulsy, ale jednak nadal mocno dawkuje wyjaśnienia. Mam takie niejasne wrażenie, że Bungie zrobiło Activision w konia. Acti zapłaciło za masową grę dla mainstreamowego odbiorcy, a Bungie zrobiło dziesięciogodzinną podrzędną fabułkę i dokleiło kobylasty moduł dla skrajnych hardkorowców. Mnie się to nawet podoba, ale czy spełni to oczekiwania finansowe Activision w kwestii sprzedaży D L C i kolejnych odsłon? Cóż, podobno podpisali kontrakt na cztery gry w ciągu dziesięciu lat, więc nie ma ucieczki. Ale wracając do wad Destiny. Trochę byłem zawiedziony, że w grze twórców Halo nie ma możliwości grania na podzielonym ekranie. To pewnie dlatego, że jednak mamy do czynienia z czymś w stylu M M O opartym na grindzie i jaką niby postacią miałby sterować drugi gracz. Brakuje mi też tego, że produkt autorów najfajniejszego modelu jazdy wesołymi jeepkami podskakującymi na wertepach, czyli Warthogów z Halo, nie ma w ogóle pojazdów kołowych. Są tu ze trzy rodzaje przyjemnych w obsłudze antygrawitacyjnych ścigaczy i poduszkowców, ale nic ponadto. Ale naprawdę bolą dość długie czasy ładowania. Bardzo ładne, wypełnione lecącymi stateczkami pośród śliczniutkich shaderów i umożliwiające przeglądanie ekwipunku, ale jednak czasy ładowania. I pół biedy, jeśli pogapimy się z minuty na ten ekran, a potem mamy w perspektywie strajk na ponad godzinę grania. Najgorzej jest, kiedy chcemy odwiedzić wieżę, czyli lokację będącą odpowiednikiem miasta z Diablo, aby odcyfrować jajka z niespodzianką, odebrać nagrodę za wyzwania i zrobić zakupy. Czasem wpadamy tam na moment, a ekrany ładowania ciągną się w nieskończoność. Tak jakby gra te wszystkie bity pobierała nie z płyty, a gdzieś z daleka. Tak jakby to były bity, które przybyły z księżyca. No i to też boli, kiedy chcemy pograć w rywalizacyjny multiplayer i co dziesięciominutowy mecz mamy kolejny loading. A właśnie, sieciowy multiplayer. Niektórzy uważają, że to najlepsza część Destiny. Ja ogólnie nie jestem miłośnikiem takich trybów, więc za bardzo mnie nie wciągnął, ale Bungie uderzyło tu w dość proste, klasyczne rozwiązania i wydaje się to działać nieźle. Mamy normalne deathmatche i deathmatche drużynowe w różnych wersjach, zajmowanie punktów na mapie czy przejmowanie obiektów pojawiających się na polu bitwy i to w sumie tyle. Gra się w to całkiem nieźle, a za samo granie można dostać elementy wyposażenia i dodatkowo zdobywa się pewną specjalną walutę oraz reputację, które pozwalają na zakupy u pewnych sprzedawców w wieży. To w sumie zostało nieźle zrobione, zarówno walką z potworkami i różnymi wyzwaniami, jak i rozgrywką multiplayerową można rozwijać swoją postać i uzyskiwać dostęp do legendarnego, choć nieco odmiennego sprzętu.
Nic nie stoi na przeszkodzie, aby zignorować jedną ze ścieżek albo też korzystać z obydwu. I to jest w zasadzie wszystko, co chciałem powiedzieć. Niektórzy narzekają, że komunikacja głosowa możliwa jest tylko wewnątrz stworzonej drużyny, a kontakt z losowo napotkanymi graczami ogranicza się jedynie do wspólnego strzelania i czterech gestów. Prawdę mówiąc, moje doświadczenia z publicznymi czatami głosowymi w popularnych grach multiplayerowych sprawiają, iż nie jestem pewny, czy chciałbym, aby było inaczej niż jest. I takie jest całe Destiny. Gra niedoszlifowana, ze zdecydowanie zbyt dużą powtarzalnością mało różnorodnych zadań, ale z potencjałem rozwojowym. Koszmarną i trochę niezrozumiałą dziurą w miejscu fabuły oraz zbyt topornym grindem, ale cóż, mnie się podoba. Prawdę mówiąc, sądziłem, że zwyczajnie nie lubię grindu i nabijania poziomów. A Destiny pokazuje mi, że jednak grind jest dla mnie. Musi być tylko trochę mniej wyeksponowany i opakowany w jakąś fajną mechanikę rozgrywki, bo i owszem, nienawidzę grindu, który polega na klikaniu przeciwników, ale jeśli drogą przez grind jest świetnie zrealizowane strzelanie, staje się dla mnie atrakcyjny. I chyba tak można scharakteryzować Destiny. To gra dla hardkorowych miłośników strzelanek z lekko casualowym podejściem do elementów M M O. Co nie znaczy, że ten grind nie jest tu długi i pracochłonny, ale nie jest też jedynym satysfakcjonującym składnikiem rozgrywki. I chyba właśnie z tym problem ma wielu graczy. Część z nich oczekuje kolejnego fabularyzowanego Halo, a dostało rozgrywkę o strukturze M M O. Oni odbili się od pretekstowej fabuły i bossów wciągających setki sztuk amunicji niczym gąbki, wymagających zaciekłej, długiej walki pełnej oganiania się od pomniejszych przeszkadzajek. Inna część grających liczyła na M M O, a dostała jego dość uproszczoną formę z dużym naciskiem na zręcznościowe strzelanie, które na dalszych etapach przyjmuje bardzo hardkorowe formy. I tak też Destiny bywa oceniane przez pryzmat tego czy tamtego gatunku, co nie pokazuje go w dobrym świetle. Bo Destiny to fuzja tych dwóch rzeczy, dająca coś więcej niż tylko strzelankę bez fabuły albo M M O z prostym grindem. To M M O ze świetną mechaniką strzelankowej rozgrywki. Trochę nowa jakość. Nadal mocno chropowata, z systemami, które nie całkiem działają tak jak powinny. Ale można mieć nadzieję, że z tą grą będzie jak z Diablo trzy. Za jakiś czas stanie się lepsza. A póki co udanego zabijania czarowników, którzy przybyli z Księżyca. Game on. A, i jeszcze taki drobiazg. Na Destiny potestowałem trochę remote play, czyli streamowanie rozgrywki z P S cztery do przenośnego PlayStation Vita. Zwykle problemem tego rozwiązania jest koszmarna emulacja sterowania korzystająca w pokraczny sposób z tylnego panelu dotykowego, ale tu o dziwo Bungie przygotowało specjalny układ przycisków i na Vicie w Destiny streamowane z P S cztery gra się naprawdę bardzo dobrze. Ba! Udało mi się tak przechodzić naprawdę trudne strajki. I chyba także dlatego, że mogę zabrać grę do łóżka, aby pogrindować przed snem, moja zabawa z Destiny potrwa dłużej niż sądziłem. Ale do rywalizacyjnego multiplayera to nie ma się co pchać w ten sposób, bo Vita to jednak nie to samo co pad i człowieka czeka nieziemski łomot. Łomot, który przybył z księżyca.